Cześć wam, z tej strony QrChuck i pod ostatnim filmem wyraziliście jednogłośną opinię. Ty gnoju, zrób se spy gogle. No dobra, no będę musiał widocznie, bo o matko, jak wam przeszkadza ta kratka. To nie ja stworzyłem tą postać, niestety twórcy stwierdzili, że to będzie bardzo śmieszne i bardzo fajne. Jak się okaże, że no kurde, nie będę widział z bliska. Znaczy w sumie daleko nie będzie widział, dobra. Krycicik, wratczak, wypierdaczaczak stąd. Dobra, przybałem, że na mnie leci. Nie się tam tłuką. Wiecie co, szczerze, to ja nie chcę tu chyba być w nocy, bo... Albo i chcę. Włącz, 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 włącz. No! Dziękuję. Jakiś miał problem z włączeniem tego. Dobra, czyli sprinkler działa, deszcz będzie zaraz padał, więc mi się wydaje, że może pierwsze jakieś netle zbierzemy. Tak żeby było już super, no ale co, jak na razie z tymi goglami jeszcze tak wróćmy do tego. Nie mogę ich zrobić obecnie, bo nie mam złota. Jak tylko znajdę złoto, to zrobię te gogle, bo one mi tak będą potrzebne, więc nie martwcie się, spokojnie. Będą gogle, tylko dajcie mi czas na to po prostu. Sobie jakieś ognisko postawimy, bo zaraz będzie naparzało nam. No i co, mamy tą trawę. Tą trawę sobie pewnie będę chciał posadzić koło bazy, także spoko. Jak tam to rośnie? Znaczy pewnie w ogóle. Dobra, jest namoczone przynajmniej, okej. To mi już pasuje. Tak bardziej namoczone niż zwyczajnie. Także gogle sobie zrobię, będą mi potrzebne, żeby i tak wiedzieć, czy przejście e, tam, wiecie, to ukryte w jaskiniach, znaczy w ruinach bardziej jest e, przejściem prawidłowym, czy to jest po prostu dziura, za którą będzie dalej ściana, nie? No to te gogle będą mi też potrzebne. Po prostu korzystam z tych, bo się nie kończą. To jest, nie wiem, takie oszczędzenie materiałów, nie? Tak samo jak te, znaczy nie, to infragogle się kończą akurat, ale visory się też nie kończą. To jest visor. I e, Fry Cockles, nie pamiętam jak się to czyta naprawdę, też się nie kończą, dopóki ich nie zużyjemy, więc po prostu no to mi pasowało. To było dla mnie spoko. No ale skoro wam aż tak przeszkadza ta blaszka spawalnicza, przy okazji jak się jest spawaczem, to się sporo zarabia, więc możecie się przyzwyczaić teraz, a potem będzie wam łatwiej. Nie wiem, dla mnie to było super opcja. Także kombinujcie. E, co dalej, co dalej? Pisaliście mi też z tymi pułapkami na ptaki, no bo ja chcę sobie zrobić własną, e, własną, własną klatkę własnego ptaka i samemu karmić go tym mięsem, żeby dawał mi jajka. Pisaliście mi, super ziomek mi napisał, że e, nie tylko gunpowderem mogę rozwalać te ściany, ale też bombami kokonowy, kokonatowymi z Shipwreckta, które są do kupienia na drugiej wyspie u królowej, tam w sklepie jest z bronią za dwadzieścia oinków sztuk, oinków sztuka. Lub y, mogę kupić sobie jajka automatycznie i to było od magicznego gościa info.
E, po prostu tutaj w sklepie na tej wyspie, bo są tam w tej gablotce takie po jeden oink, to zawsze już bym miał dwa do przodu. Ale myślę, że i tak mogę mieć tego ptaka, nie, nie przeszkadza mi to, a fajnie by było. Dobra, to na razie jeszcze troszkę potrwa. Ała. Gościu, dajże sobie spokój, dajże, dajże, dajże. Cichutko. W tym momencie co ja bym chciał zrobić? Ja bym chciał zrobić... Jezus Maria, naprawdę aż tak bardzo mnie nienawidzicie. Nie wiem, co ja wam zrobiłem. Nie mogę się ich pozbyć też niestety. Będę chciał sobie na pewno... Gdzie są te małpająki? No właśnie, małpająki będę chciał sobie potłuc. Oni tu chyba walczą nadal. A to mięso jakieś zbiorę. Dwa mięsa tu były. Tu kolejne mięso. Brody, leczenie. Dobra, tego raczej nie będę potrzebował na razie. Chodź tutaj w tą stronę. Chodź, chodź. Chyba po raz się ich atakuje. Dawaj, dawaj. Ten już jest osłabiony, więc możemy go ładnie ścisnąć, myślę. Dwa razy nie będę próbował, bo pamiętam, że był problem z tym. E, tylko czy z nich sieci wypadną, to jest w ogóle już inna sprawa. E, ponieważ no średnio chcą wypadać, jak widzicie. Pozbierajmy sobie inne rzeczy. Tutaj weevole są, z nich też można robić jedzenie, także myślę, że fajnie. Oczywiście. Dobra, was tu jest dużo. I macie full H P praktycznie. Pojedyncze bym poprosił. Chociaż wiecie co, ja jeszcze sprawdzę jak tam netle, bo teraz zaczęło padać. Okej, dobra, może najpierw zabijemy tego pana. A jeszcze go tutaj będzie naparzał od pleców. Mój sojusznik. Okej, po dwa razy. Nawet się udaje na spokojnie. O! Nie zawsze. Ten mi jeszcze tutaj coś podjadł. Eee, dobra. Mięso przynajmniej na farmie będzie dużo, to się przyda już. Podejdźmy pod te, pod te, pod te, pod te netle. Zobaczymy, czy już coś tam wyrosło, bo niestety patrzcie, ile ja w ogóle namoczenia mam. Ja. Jak sanity przez to leci. Chyba wcześniej tak nie było, okej. Netle jeszcze. Ale może ja w takim razie, jak już tu jestem, to troszkę je napełnię. I jeszcze bardziej się zmoczę. Trudno. Jezu, co wy się tak tu zebraliście? Daj mi spokój, proszę cię. Ja nie jestem naprawdę żadnym zagrożeniem dla ciebie. Znaczy na razie, może potem waszą matkę zabiję, nie wiem. Queen Womant. Ale raczej wątpię. Nie będzie mi jakoś to bardzo potrzebne. Wow, nowa muzyka? Ale była super, taka tajemnicza, wiecie. Podoba mi się. O.
Spoko, podoba mi się. Dobra, ile was tu jest i czy ja już coś mogę ściąć? Spróbujemy to drzewo szybko ściąć. Dobra, mam już dwie sieci. W sumie trzy. Super. Tutaj kolejne drzewa. Dobra, tego mi się nie uda już ściąć na spokojnie. Chociaż nie goni mnie. To spróbujemy inne ściąć. Bo oni się zaraz mi tu tak rozmnożą, że to będzie po prostu koniec świata. Najpierw sieci, później może wykopiemy co innego. Dobra, dobra, chodź. Skoro chcesz walczyć, tylko gdzieś indziej pójdziemy. Tutaj już nie zdążę dwóch ataków cisnąć. Tu też nie. O, jeszcze oberwałem. Dobra, chwila. Ej, skąd on się tu wziął? Nie zauważyłem go, szczerze mówiąc. Czy ja to mogę dropnąć? Coś dziwnie myszka ostatnio działa. Dobra, super. To mi się przyda na drugiej wyspie zawsze jakiś zarobek, nie? Eee, super, super. Mam pięć sieci, czyli będzie mi już chyba wystarczało. Tak, wystarczy mi już. Ewentualnie mógłbym sobie zebrać ich więcej, ale myślę, że nie potrzebuję. Dobra, zobaczmy jak tam netle. Nadal nic. No, no nie będziemy musieli jeszcze poczekać. Także co, ja bym tu jeszcze został. Może doczyszczę do końca ich. Tylko sanity, ja, dobra. Wiecie co zrobimy? Zrobimy tak, że ja się tutaj na razie znowu gdzieś rozpalę poniżej. Będę widział, co tam się dzieje mniej więcej. Deszczyk pada. Słuchajcie, zjem sobie to, żeby coś w ogóle podnieść sobie. No niestety będzie mi padało na łeb, bo parasolki jeszcze nie mam. Też fajnie. O, o. Dobra, już się bałem, że będzie niszczył ten. A jak on się nazywa? Hipopotamo łoś? Hipopotamo coś? Okej, Nightmare. Sanity już niestety leci. Jezus, ten dźwięk jest przerażający. Nie sądziłem, że aż tak to Sanity będzie spadać, szczerze, bo w sumie jak wcześniej grałem, to ten deszcz nie był wielkim problemem nigdy. No ale cóż, skoro tak się chcecie bawić.
To nie ma problemu. Zrobię sobie to zaraz e, parasolkę, myślę, że ona pomoże dość mocno. Jak tylko znajdę złoto oczywiście, będę potrzebował trochę złota do tego. Nightmare Fuel wybierzemy już. Okej, przydałoby się rozpalić trochę bardziej znowu tu. Coś tu się zacznie palić pewnie przez to. Tam w miarę to jeszcze wszystko działa. Nasionko sobie wezmę, nie budź się pok, to nie twoje. Dobra, może teraz troszkę wyschniemy. Oho! To jest naprawdę niebezpieczne miejsce dla tych netli, ale chyba najlepsze jakie mam obecnie. Może tutaj by było w sumie lepsze, ale nie sprawdzałem tego. Okej, tam jest złoto przy okazji. Koło balonu. Złoto koło balonu, przypomnijcie mi. <laughs> Jak coś. E, jakieś cienie mi się tu będą pojawiały, czy coś, bo w sumie bym jeszcze pozabijał, skoro i tak mam sanity low. Wiecie co zrobię? Wykopę tutaj tą trawkę, bo jeszcze mam na nią miejsce. Jest i cień. Zapraszam póki dzień, <laughs> a tak naprawdę to nie, bo noc. E, I co, jeszcze mogę wam powiedzieć parę... Uwielbiam, jak się te respią. Mogę wam opowiedzieć parę rzeczy na temat Wormwooda. W sumie, jeśli nie wiecie, co tam się z nim dzieje, to zapraszam do filmu, który jest na kanale. No ale już za w sumie dwa dni, jak to oglądacie, bo dziś jest wtorek. On dojdzie do Together w środę. E, w czwartek, Boże, co ja gadam. E, więc w czwartek już będzie Wormwoodzik. Ja postaram się wtedy nagrać taki film fajny, omawiający jeszcze to... Oj, drugi jest, nie zauważyłem go. Ani trochę. Dobra, chodź pan tu. Coraz mniej widzę przez to. Oj, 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 to mi się bardzo nie podoba. To mi się bardzo, bardzo nie podoba. Oj, źle robię. Strasznie źle robię. Dobra, poczekajmy do dnia, bo ja zaraz zdechnę. Straszną głupotę odwaliłem w tym momencie. Po prostu czekałem, aż mnie zaatakują, nie? Bez potrzeby, bez przyczyny. Dobra, mamy dzień. Ja bym chętnie mój plecak zebrał w takim razie. I zbroję w sumie też bym założył. Dobra. Może będę się starał zabić najpierw Terrorbika, nie przejmując się Crawling Horrorem, żeby mi tutaj nie przeszkadzał za bardzo. Bo on jest wolniejszy o wiele i nie jest takim, wiecie, utrudnieniem w tym momencie. Ty już umieraj, proszę. Jeszcze atak jeden. Dobra, i sanity mamy odbudowane. No niestety aż do tego momentu, że nie mogę ich więcej bić, ale trudno. E, dobra, zawsze trochę Nightmare Fuela na start się on przyda na pewno. Dobra, plecak mi się nie spalił. Dołóżmy tutaj Paliwka. Szybko ucieczka, żeby mnie nie dziabnął. Kurde, no to już powinno w sumie rosnąć, tak mi się wydaje. Pozbieram stamtąd rzeczy jeszcze, które zostały, bo wiem, że mogę trochę zebrać fajnych, fajnych, fajnych leczonek na przykład. O, leczonko mi się przyda. Jezu, Krytczak, Witczak, czak, trutczak, trak. Mógłbyś mnie zostawić w spokojak. Wow, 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 panie. Lekko ruszyłem scrollem. Aż się gra zacięła. Nie no, zapis był. Eee, gdzie to było to leczonku? Dzień dobry. Ja bym troszkę w sumie zjadł. Tu jest jakieś. Ile tu jest? Jeden. To da mi kamienia na lepsze leczenie. Dobra, chyba więcej nie będzie tego, ale muzyczka jak słychać, wow, jako super jest. Pozbieram kwiatki na parasol. Kę? Parasol? Kę? Nie wiem. <laughs> Śmiesznie się to mówi w sumie. Eee, I wróćmy zobaczyć, jak tam netle. Możliwe, że nie będę miał miejsca na nie, więc coś będę musiał zostawić. O mój drogi, kochany Panie Jezusku. Czemu one tak rosną długo? Dobra, nic. No to pozbieram te kwiatki jeszcze w tym momencie. Będę musiał iść do bazy już i tak. Jak nie wyrosną teraz, to się naprawdę zdenerwuję, bo jestem tutaj... Wow, długo. Chodźcie, pójdziemy w ten sypel tam do góry. Troszkę oberwałem, będę musiał się wyleczyć teraz. Jak wrócę i zrobić tego telipada w końcu. Telebrele, nie telipada. Telipada już mam. O, co ja bym mógł wyrzucić? To, że to niewiele jest takich rzeczy, które chciałbym wyrzucać. Co to was wszystkich zabiło? Szkraby. Dobra. Dziękuję bardzo najmocniej. I co, ja już bym mógł zrobić sobie w sumie tą ajbrelkę. Okej, okay, zróbmy ją. Mm, tu jest kamień kolejny. W sumie takie kamienie mi się bardziej przydadzą niż ten, więc ja go na razie zostawię tutaj po prostu. Zobaczymy, jak tam netle. No nadal mają jakieś problemy egzystencjalne. Dobra, tu nie ma żadnego writczaczaka. On to chyba chce zjeść. Wiecie, jak on tam idzie w tą stronę? Dobra, zobaczmy, jak to bardzo mi pomoże. Praktycznie w ogóle. Super. Dobra, ale spada mi to już. No kurczę, z tym jedzeniem jest problem. Może coś tu znajdę jeszcze szybko do jedzenia, bo bym chciał w sumie tu zostać jeszcze chwilkę, no bo czekałem na te netle i jak zwykle jest z nimi problem. A tu już nic nie ma do żarcia. Spróbuję w drugiej dżungli w takim razie. Ile trwa odcinek? piętnaście minut. Okej, deszcz, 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 deszcz. To pomoże, tak? To powinno pomóc. Musi pomóc. E, wracając jeszcze do tego Wormwooda. E, będzie seria Poznajemy z Wormwoodem. Na pewno, gdzie pogramy sobie z Pawłem prawdopodobnie na tym... Oj, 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 na tym Wormwoodzie.
Zobaczymy, jak tam sobie radzi i tak myślę, żebyśmy zaczęli w wiosnę, bo to by nam pokazało troszkę bardziej, jak mu, co mu daje w ogóle to, że on tam blumuje, czy coś tam dodali do tego i tak dalej. Jak to fajnie wygląda. Tak, żeby był start gry w wiosnę i byśmy chcieli sobie tam chwilkę pograć. E, większego celu na razie nie mamy, że tam o, musimy tego zabić, czy kogoś tam. O Boże, dobra. To nie był dobry pomysł. Także nie mam jedzenia, więc liczę, że netle teraz wyrosną podczas tego deszczu wraz z działaniem sprinklera, bo to naprawdę jest tak już znienawidzona przeze mnie mechanika do pewnego stopnia, przez którą można sobie zrypać grę po prostu, przez to, że rosną one tak naprawdę jak chcą. Mamy jakieś tam wytyczne, że niby muszą być dwa dni, czy tam dwa cykle pod... Yy, jak to się nazywa, Jezu? Dobra, muszę zjeść nasiono. Przynajmniej jedno. Obniży mi to zdrowie. Nadal nic. Że muszą być dwa cykle pod deszczem, coś tam, coś tam, a tak naprawdę to... To nieprawda. Ile ten pog ma H P? Muszę zjeść coś. Także znowu marnujemy ognicho. Coś tu sobie podjem. No błagam, po prostu błagam, przecież to cały czas leje. Czemu to jeszcze nie wyrosło? A czekajcie, założę sobie to. Może trochę mniej zmoknę dzięki temu. No nie wierzę, szczerze. Szczerze nie wierzę to, co się dzieje i to, co widzę. Co tam się znowu bije? O baben. Tam ich trochę jest. No dobra, póki wchodzą do wody i nie są na lądzie, to dla mnie to nie jest jakiś duży problem. Bo ich tu większe rzeczy nie atakuje. Coś mi się wydaje, że będę musiał zjeść tego Monster Meata zaraz. No bo co, pójdę i mi znikną, przestaną rosnąć. Fuck you guys. Fuck you. Naprawdę nie wiem. To mnie tak denerwuje. No proszę. Eee, dość. Dość mam po prostu dość. Nie wiem, to musi wyrosnąć teraz, bo inaczej to to jest dla mnie jakiś głupi żart. Eee, Okej, trzeba będzie podejść pod to złoto. Trzeba coś zjeść w ogóle. Jak to wygląda? Minus trzy healtha, dziesięć sanity, okej. Przeżyję to, myślę. Chwila. Dobra, w ten sposób nie zobaczę chyba nic.
Czy że to nie widzę za bardzo, czy one wyrosły? Chyba nie. Dobra. Chyba nie wyrosły nadal. Naprawdę mnie to denerwuje. No bo ile ja już tu jestem, nie? Powinny już wyrosnąć. Dobra, ale patrzcie, z tego dziesięć kityn. Nie wiem, jak to się po angielsku czyta, bo każdy już mówi inaczej. Ki kitin, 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 chitin, nie wiem, chitin. E, chitynki. Mogę sprzedać każdą chyba za trzy. Także to już jest trzydzieści ońków. Po prostu tak za darmo, bo sobie leżały pancerzyki. Z tego mogę sobie jakieś jedzonko ugotować. Tutaj mam tego mięska, sieci mam. Będzie trzeba zrobić latarnię zaraz. To kurde, tego jedzenia tak mało. To jest problem. No i fuel, co się tutaj znalazł jakiś fajny, także już mogę coś tam robić. Oj, zobaczcie, jak on wygląda, jak ma niskie sanity. Widzicie? Tak jakby coś było nie tak z jego wyglądem, tak jakby był tylko projekcją, nie z tego świata po prostu, także śmiesznie. Śmiesznie to wygląda dla mnie. Nie no, ja naprawdę poddam się zaraz mocno. O mój Boże, drogi kochany. Nie mogę wtrafić w to. Dziękuję. Dobra, no nic, to jest dalej pod wodą, więc ja szybko lecę do bazy. Szybciutko. Po drodze jeszcze skapnę się tam z panem zwanym dzbanem, czyli rozwalimy mu oczy. Rozwalimy mu oczy, będziemy mieli złoto. Dobra, tylko ja będę musiał znowu coś zjeść, żeby nie zdechnąć. <laughs> Ja. Ja. Nienawidzę tego. Dobra, poproszę dwa złota. Dziękuję. Idziemy szybko do bazy. Baza, baza, baza. Łaza, łaza. Trudno. Ja nie mogę umrzeć. Gdzieś mam wasze plony. Wkładam w to pantalony. Ju. Dobra, ale przydałoby się na pewno teraz zjeść coś. Ciekawe, czy ja mam w ogóle coś w garnkach. Będę musiał zjeść monster lasagne. E, jakieś jagody ewentualnie bym mógł kupić, tylko że nie mam też przy sobie pieniędzy. To wszystko rozchodzi się o to, że muszę trafić do pewnego miejsca zwanego domem. Stamtąd dopiero mogę wyjść coś kupić. Powinienem się skupić teraz też na farmach jakichś, żeby zacząć zarabiać, ewentualnie mieć właśnie dodatek do mięsa. Ale no te netle, te netle. Myślałem, że one szybciej wyrosną, no bo powinny, ale jak zwykle mnie zaskakują. Tylko niezbyt pozytywnie. Dzień dobry, panie domku. Co tam słychać? Mam jajka. Mam jedzenie, dobra, git. Gituwa.
Zjedzmy sobie tak. Zjedzmy sobie tak. Jak najszybciej to zjedzmy, żeby już się nie popsuło. Z tego co wiem, to też mogę dać ptakom. Także gitara. Szkoda, nie mogę tego wsadzić tu. Trudno. Eee, dobra, póki mam moment, to zaraz zjedzmy to najpierw. Jajka niech się tam psują kulturalnie. Póki mamy moment, to tak. Ja bym chciał na pewno... Tylko tych traw już też mam tak mało, że łoba. Ben. E, zrobić sobie na pewno latarnię trzeba. Okej. Mm, co dalej? Tamper nie, telipad, telebrela. Okej. Tylko to znowu jest dwa złota. Ale myślę, że to jest ważniejsze niż... Myślę, że to jest ważniejsze niż okulary na razie. Dobra. E, czy ja tu gdzieś mam chitynę? Chyba nie. Także dropnę po prostu herę. Dobra. Z tego mogę... Aha, już nie mam trawy pewnie na pułapkę dla ptaków, prawda? A nie, ją się robi z patyków, okej. To super wszystko. To tutaj pod lodówkę, bo to raczej będziemy jedli. Ja nie mam tyle drewna znowu. O, dobra, nieważne. Ważne, że mam. E, to herę, to herę. Nasiona poproszę jakieś. Gotujemy sobie jeszcze coś. Ja nie mam za wiele, to jakieś kabupsy jeszcze zrobimy. O, czy to by mi nie dało stuprocentowej protekcji razem z telebrelą? Czy w ogóle telebrela daje jakąkolwiek protekcję przed deszczem? To jest pytanie. Dobra, meatballsiki zabieramy ze sobą, bo on ma tyle tego głodu, że trzeba będzie go napełnić jakoś. I ja lecę dalej. Gołąbka sobie może złapiemy. Albo w sumie do dżungli zostawimy tą pułapkę. No, kabupsy naprawdę muszą się robić tak długo, bo to jest taki problem. Bo że jakąś, nie wiem, magiczne danie odkryłem teraz, którego wcześniej nikt nigdy nie zrobił. Aż mi noc przyjdzie, super. Kabupsy proszę, bo mi się netle zaczną suszyć, no. Już miałem wychodzić. Dziękuję bardzo. Spoiled egg, jeszcze nie rotten. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Okej. I czy to mi pomoże z deszczem? Ani trochę, haha. Jak coś, tutaj u góry na tym nawigadżecie. Czy Telebrela, czemu to było jakiś nawigadżet napisane przez chwilę. E, mamy napisane, znaczy mamy taki kolor zielony tej diodki na szczycie, nie? I ona się będzie zmieniać zależnie od tego, czy jesteśmy w zasięgu do te naszego telipada, czy nie jesteśmy, więc dzięki temu możemy wiedzieć, czy damy radę się tu teleportować do niego, czy nie damy się rady do niego teleportować. Znowu deszcz pada i znowu mi netle nie wyrosną, ale chyba to trochę zmniejsza. No nie jest to widoczne przynajmniej. A, dwadzieścia sześć procent tego visora, więc na pewno będę musiał znaleźć kolejne złoto niedługo. Dobra, to jeszcze tutaj napełnię, ale patrzcie! Deszczyk sobie może padać, może sobie lać, może się wszystko dziać.
Dobra, to mogę napełnić w stu procentach potem. No, to mi niestety nie daje żadnej protekcji przed deszczem. Ale dla beki będę to trzymał. Dobra, zostawmy sobie może pułapeczkę. Set trap. No halo, halo, co to się dzieje? Zbejtujemy tutaj jakiegoś ptaszora. Mamy jeszcze... O, tak z dziesięć, osiem, dziesięć dni maksymalnie tego sezonu. Także liczę, że w końcu wyrosną, cholery. Jest, dziękuję, Boże. Nareszcie, kocham. Jezu, jak ja kocham ten widok. Nienawidzę Netli, ale kocham ten widok. Ile to zajęło? Zaraz zobaczę szczerze na odcinku, bo jestem ciekawy. Pewnie z trzy dni to trwało. Jak nie cztery. Jesteśmy praktycznie przy końcu odcinka i one dopiero wyrosły, mimo że były pielęgnowane jak dziecko po prostu. Taki dzidziuś, babyś malutki. Były tak traktowane i dopiero teraz wyrosły. I co ile ja ich będę miał? Ale przynajmniej patrzcie, wszystkie w obrębie wyrosły. To już jest plus, bo wcześniej y, jakoś nie sięgało do każdego momentu. Dobra, dobra. Jestem ciekawy, czy one w sumie teraz by wyrosły jeszcze drugi raz przypadkiem. Ale przede wszystkim to ja muszę stąd się wydostać. Bo fajne mam tutaj taką, jak to się nazywa? Stopień namoczenia i moja postać znowu wariuje w sposób taki, że teleportuje się, jakby nie była z tego świata. Miga na wszystkie strony. Zjedzmy sobie może kagupsy. Kagupsy mi troszkę tutaj podniosły statystyki, ale niewiele. No i co? Będę chyba zbierał hajsiwo na to, żeby powoli sobie móc kupić jakieś czapki typu Tam O'Shanter, bo to by się przydało na pewno na to. E, może jakieś eybrele byśmy normalne zrobili, bo to telebrela to jest tylko taki smaczek. W sumie mogę się teleportować na koniec odcinka do bazy, skoro już mam to wszystko, co tu chcę. Posadzimy sobie trawę, zbieramy kupy, tylko przede wszystkim, żeby ptak tutaj jakiś się złapał jeszcze, ale to ewentualnie też w bazie mogę zrobić. trzydzieści netli. trzydzieści netli podzielić na trzy to jest dziesięć nettle lasagne, nettle rollsów, że tak powiem. Także dziesięć nettle rollsów wystarczy mi na naprawdę sporo, na ponad cały sezon laszowy, więc zostawię je sobie na następny raz. Patyczki mam, więc gotować je będziemy ile będzie trzeba. No i co? No i myślę, że spoko. Nareszcie mam netle. Udało się. trzydzieści netli jest. Dziękuję bardzo. Więcej mi nic nie trzeba na razie. Tylko żeby teraz mi jakoś rok nie podeptał albo jakieś głupie cienie nie zabiły, bo mi się visor skończy. Taką mam tylko nadzieję. Zobaczmy jak tam.
No coś mi się wydaje, że nic już z tego nie będzie. Okej, ptaszor sobie tu wylądował. To poczekamy, bo zaraz może mi wyląduje. Chciałbym coś lepszego niż gołębia mieć w klatce. Może jakąś papugę właśnie, albo tego zimorodka. Całkiem fajnie wyglądają. Także bym bardzo prosił o lądowanie w tamtym miejscu. Panie ptaku. Halo? To jest pułapka. Zapraszam do niej. Dziękuję, mamy zimorodka. Zimorodek. Także dobra, mamy zielone jeszcze tutaj, także chyba stąd się mogę spokojnie teleportować. Także przybliżymy nieco na ten moment. I witam serdecznie w mieście. Zużyło mi to dziesięć procent, czyli tyle ma to użyć mniej więcej. Ale myślę, że spoko. Myślę, że nie ma problemu. Dobra, możemy zamknąć. Czekajcie. O, dobrze, bo czasem jest problem z tym. Trzeba osobno klikać i uważać na to dość mocno. Okej, okej. No to co? Myślę, że to tyle w tym odcinku. dwadzieścia osiem minutek, troszkę krótszy niż poprzednie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. W piątek wieczorem prawdopodobnie będzie stream, tak jak tydzień temu. A wcześniej pojawi się film o Wormwoodzie, taki podsumowujący, jak on wygląda po tym, jak już wyszedł. No i w niedługim czasie po tym seria krótka z Pawłem, jak będziemy sobie poznawać Wormwooda. Pogramy kilka dni. Jak macie jakieś pomysły, co tam możemy zrobić, to też piszcie, bo będzie ciekawiej na pewno. No a Wagstaff jak będzie, tak będzie. Mam nadzieję, że będzie często. Dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie, dzięki za komentarze. No i co? Piszcie po prostu. Dalej. I tyle. Pa, pa.